Taki gość w Krośnie Odrzańskim to zaszczyt. Medalista Igrzysk Olimpijskich, sztangista Zbigniew Kaczmarek odwiedził nasze miasto. Jak się okazuje, to nie pierwsza wizyta Zbigniewa Kaczmarka w Krośnie Odrzańskim.
Przede wszystkim byłem tu parę lat temu, bardzo się zmieniły już drogi, domy, super. No, miejscowość jest dość ciekawa.
Zbigniew Kaczmarek to wielokrotny reprezentant Polski w podnoszeniu ciężarów, urodzony 21 lipca 1946 roku w Tarnowskich Górach. Mistrz świata z 70 i 71 roku, a także mistrz Europy z Berlina w 76. Zbigniew Kaczmarek to multimedalista Mistrzostw Europy i Mistrzostw Świata. Na wspomnianych imprezach zdobył każdy z możliwych medali. Osiągnięć mogłoby mu pozazdrościć wielu sportowców. To nie wszystko. Zbigniew Kaczmarek to także brązowy medalista olimpijski z 72 roku z Monachium. Na igrzyskach startował trzykrotnie, we wspomnianym Monachium, a także w Montrealu w 76 i Moskwie w 80 roku. Pięciokrotnie był mistrzem Polski. Czy często wraca wspomnieniami do swojej sportowej przeszłości?
Znaczy, raczej nie, raczej nie. Już to przeminęło z wiatrem. Ale jasno, jestem zawsze zaangażowany w sporcie i
W 1981 roku wyemigrował z Polski do RFN. Tam kontynuował swoją karierę sztangisty, rywalizując w tamtejszej Bundeslidze.
ja bardzo długo dźwigałem, nawet w lidze do 50 lat. No a potem trochę rodzina, no. Tak czas ucieka, nie?
Pod względem liczby medali na liście wszechczasów Zbigniew Kaczmarek jest trzecim z Polaków. Tuż przed nim znajduje się Marian Zieliński. Wyprzedza ich inny sztangista Waldemar Baszanowski.